Cześć, witam wszystkich z tej strony Turpat, a to jest mój kolejny vlog.
Posłuchajcie opowieści, hej, hej, a ho, co ładunek grozy mieści, hej, hej, a ho.
Tak, dzisiaj chciałem opowiedzieć wam pewną historię z mojego dzieciństwa. Ja miałem bardzo, bardzo bujne dzieciństwo, dużo, dużo rzeczy się u mnie tutaj za młodu działo, z racji moich rodziców, którzy dużo mi tutaj atrakcji właśnie przysparzali. Dlatego właśnie miałem bardzo udane dzieciństwo. Jednym z takich fanaberii było to, że mieliśmy w rodzinie taki samochód UAZ-a, my na niego tak mówiliśmy, teraz wam rzucę tutaj zdjęcie tego UAZ-a. No i to był taki samochód jakby wojskowy, troszkę stary, no, który był w zasadzie taką fanaberią. Miał on taką plandekę na górze, którą można było zdjąć i wtedy takie cabrio się z tego robiło, robiło. Nie miał on amortyzatorów, nie miał pasów bezpieczeństwa, nie wiem nawet czy był zarejestrowany, <laughs> ani nic. No ale naprawdę bardzo fajnie się nim bawiliśmy. Przebieraliśmy się za takie jakby wojsko, nie? Tam mieliśmy takie moro ciuszki. No i z moim tatą jeździliśmy sobie po osiedlu, lansowaliśmy się, jeździliśmy na jakieś bunkry czy coś. Naprawdę bardzo, bardzo udane dzieciństwo z perspektywy czasu to było. No i pewnego dnia oczywiście wybraliśmy się znowu na jakąś wycieczkę, przebraliśmy się i tak dalej. Byłem ja, mój brat, mój tata i kolega mój. No i jechaliśmy sobie tym ułazem po takich polach. Pamiętam, że te pola były takie, wysoko było bardzo te trawy na tych polach urosły, ale było wśród tych traw dużo dołków takich. No i w sumie fajnie było, bo jak się jechało, to bez amortyzatorów ten samochód był, każdy się musiał trzymać mocno, żeby po prostu nic się mu nie stało. Dum, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ja siedziałem, pamiętam, z tyłu, tak na samym końcu jakby w bagażniku tego samochodu. Tak z boku, mój brat siedział z tyłu, no a mój tata, mój tata oczywiście za kierownicą. Pamiętam, że ten samochód był bardzo, bardzo jakby taki skomplikowany, miał tam tyle tych wajch, nie wiem, czy to był napęd na cztery koła, czy co, ale pewnie do dzisiaj mi się te, tego nie połapał, jak się tym samochodem jedzie i operuje. No ale dobra, jedziemy sobie, no i nagle mój brat się tam nie trzymał za bardzo tej, tej swojej barierki, gdyż tam każdy miał taki jakby swój uchwyt, tam pasów nie było, jak już mówiłem, no i tam się obsknął na ziemię, czy coś takiego, no i mój tata się na niego zdenerwował, że, że się w ogóle nie trzyma, że powinien się trzymać, no bo coś się może stać. I chciał mu pokazać, dlaczego należy się trzymać i zaczął szarżować na tej, na tej polanie. Jedziemy, jedziemy szybko, tam oczywiście są turbulencje, nagle dup! Wpierdzieliliśmy się w taki wielki, wielki rów, którego nie widzieliśmy, bo były te duże trawy, prawda? No i nagle wu, wszyscy podskakują do góry. Mój tata podskoczył do góry, ale trzymał się kierownicy. Mój brat wtedy już się trzymał i też się trzymał i nie odleciał. Mój kolega też jakoś się tam... Nie, mój kolega w ogóle wyleciał na przednie siedzenie, bo to było ho, ho, a ja co? Wypadłem cholera z samochodu. Jak mówię, plandeki nie było, więc to było takie jakby cabrio. No i poleciałem do góry, samochód odjechał mi spod nóg. Pamiętam tylko, że uderzyłem jeszcze nogami o tylnie koło takie zapasowe, no i pierdyknąłem na żebra, kurde, upadłem na brzuch, na ziemię z tego samochodu. No i tam ten samochód dalej pojechał, pamiętam, o kurde, nie ma Patryka, nie? Wypadł z samochodu, oczywiście kolega zaczął płakać, o nie żyje, Patryk nie żyje. No, żyłem, o dziwo. No ale żebro coś tam miałem chyba, podejrzewam, zepsute, gdyż miałem problemy z oddychaniem. Tutaj po prostu upadłem na taki kamień, który uderzył mi w żebro. No i oczywiście nie wiem czemu, ale jak wróciłem do domu, miałem też właśnie, jak mówię, problemy z oddychaniem, nie mogłem leżeć tak na płasko, musiałem jakoś tak troszeczkę być zgięty, kiedy spałem. Nie poszedłem do żadnego lekarza ani nic, nie wiem dlaczego.
Swoją drogą też jak się żebro złamie, czy tam stłucze, no to chyba się nie da z tym nic zrobić, trzeba po prostu wyleżeć, wyczekać i tak dalej, i tak dalej. Ale ja potem chyba tydzień później pojechałem na jakiś obóz rowerowy, jeździłem na rowerze, mnie to strasznie napierdzielało, ale jakoś nie widziałem w tym nic złego. Dopiero po latach skapnąłem się, what the fuck, przecież ja pewnie miałem złamane jakieś żebro, a byłem na jakimś obozie rowerowym, jeździłem na rowerach, potem sp- jeszcze spałem tak niewygodnie. No naprawdę troszeczkę to było nieodpowiedzialne, <laughs> no ale mm, taka moja przygoda, że po prostu wypadłem z samochodu. No nie wiem, czy ktokolwiek może się tym pochwalić, że wypadł z jadącego samochodu i przeżył, nie? To nie jest kurde G T A. Okej, dzięki za oglądanie tego vloga. Napiszcie, co sądzicie o tej mojej historii, czy również mieliście takie zwariowane historie z dzieciństwa i takie udane dzieciństwo. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się materiał podobał i zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi vlogami, materiałami i tak dalej, i tak dalej. Dzięki za oglądanie, do następnego vloga, trzymajcie się, na razie i cześć.
Brać się chłopcy, brać do pracy, bo nadzorem wrednej glacy może znajdzie się na dnie typ, co gąbką czesze się.